Syn stwarza takie problemy wychowawcze. Ja się zaczęłam zamykać w sobie. Byłam taka apatyczna, zrezygnowana. Zadzwonił do mnie pracownik socjalny, no i zaproponował mi taki program. Byłam do tego tak sceptycznie nastawiona, bo sobie myślę, no ja już przecież wszystko zrobiłam, prawda? Nic mi nie pomoże. No ale zdecydowałam się, no bo wiadomo, nie zaszkodzi, pomóc może. No i dostałam się na tą grupę wsparcia. Ja po każdym spotkaniu coś tam wynoszę. Inaczej rozmawiam z synem, bo przedtem tak bardziej impulsywnie, a to nie o to chodzi. Trzeba z nim rozmawiać spokojnie, bo jak impulsywnie, to on po prostu jest głuchy. Natomiast jak się z nim rozmawia spokojnie, nawet tak powiedziałabym po kumplowsku, to do niego dociera. Cześć, syneczku. Mama dzwoni. Co u ciebie? W porządku? To super, kiedy wracasz, kochanie? W niedzielę. Czy przyjadę? Było takie spotkanie, że trzeba mieć 5 minut dla siebie. Umówić się z koleżanką na kawę, pójść do fryzjera, nawet gdzieś wyjechać, pomyśleć, po prostu pomyśleć o sobie, bo można zwariować. Człowiek popada w taką paranoję. Myślę, że mi te spotkania tak pomagają. Było parę. No nie mogę powiedzieć, że osiągnęłam sukces. Do tego jest jeszcze daleka droga, ale krok po kroczku. Ludzie się wstydzą. Ale nie powinni się tego naprawdę wstydzić. To nie chodzi o to, że na takiej grupie wsparcia są tylko jakieś rodziny patologiczne. To nie o to chodzi. To może się zdarzyć w każdej rodzinie, najporządniejszej nawet. I trzeba tego spróbować.
Do udziału w rodzinnych grupach wsparcia zapraszamy te rodziny, które rozpoczęły intensywną pracę nad rozwiązywaniem swoich problemów. Udział w rodzinnej grupie wsparcia jest jednym z elementów pracy, obok na przykład korzystania z usług asystenta rodzinnego. Tym samym rodzina, która może wydyskutować rozwiązanie dla swoich problemów, podzielić się doświadczeniem w ich rozwiązywaniu, równocześnie dostaje profesjonalne wsparcie osób prowadzących grupę wsparcia. W czasie spotkań grup wsparcia omawiane są kwestie związane z wychowywaniem, organizacją czasu wolnego, również z kwestiami czy problemami prawnymi dotyczącymi rodziny.
Jestem uczestnikiem grupy wsparcia. Problemy osobiste, problemy z dziećmi skłoniły mnie do tego, że zdecydowałam się na wzięcie udziału właśnie w tej grupie. Daje mi to bardzo wiele, po prostu przede wszystkim może zrozumienie, skąd wzięły się moje problemy. Przede wszystkim też wymiana doświadczeń tutaj między osobami, które też uczestniczą, jest bardzo ważna dla mnie. Tak samo różne wskazówki, które po prostu tutaj wspólnie dochodzimy, skąd te problemy się wzięły, prawda? Jak pracować, jak rozmawiać z dziećmi, żeby po prostu na przyszłość uniknąć tych problemów i żeby po prostu było lepiej, żeby się lepiej żyło, no ogólnie w rodzinie, prawda? Bo o to chodzi, żeby jednak ta rodzina funkcjonowała tak, jak powinna. Na pewno poczułam się bezpieczniejsza, takie ogólne bezpieczeństwo w sumie, że nie jestem odosobniona z tymi problemami, że są ludzie, którzy mają podobne problemy. Stałam się, można powiedzieć, mądrzejsza troszeczkę. Wiem, jak rozmawiać z własnymi dziećmi, jak ich wysłuchać, jak starać się, żeby one potrafiły mi powiedzieć o swoich problemach, prawda, żeby były otwarte w stosunku do mnie, żeby po prostu tych problemów nie było.
Grupa wsparcia ma charakter edukacyjno-warsztatowy. Spotykamy się w grupie około 15 osób. Są to osoby będące klientami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, rodzice dzieci w wieku szkolnym, które sprawiają kłopoty wychowawcze opiekuńcze. Uczestnicy aktywnie wykorzystują nowo poznane techniki, wymieniają się informacjami, które posiadają już na temat wychowania dzieci, swoim doświadczeniem się wymieniają, korzystają z wsparcia wzajemnego, wspomagają się, nawiązują nowe znajomości.
Tworzenie rodzinnych grup wsparcia jest bardzo dobrym pomysłem, dlatego że daje to możliwość spotkania się tych rodzin, które przeżywają podobne sytuacje, które są zmuszone do rozwiązywania bardzo podobnych problemów i w tych problemach nie zostają osamotnione. Po pierwsze jest to działanie wzmacniające psychologicznie, a po drugie wspomagające merytorycznie, ponieważ jedna rodzina może być już po takich doświadczeniach, może już być rodziną, która uporała się z pewnego typu problemem i w ten sposób na bazie swoich własnych doświadczeń może wspomóc drugą rodzinę, która stoi przed problemem, stoi przed poszukiwaniem metody rozwiązania określonego problemu. Dzięki temu wartość tworzenia rodzinnych grup wsparcia jest nieoceniona.